Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na piątkową e, aktualizację procesów na przestrzeni, przy czym dzisiaj troszeczkę będzie więcej o Wielkanocy, czymże jest to święto, bo wiem, że ileś różnych pytań było e, na temat samej Wielkanocy. E, tylko zaznaczam, że też były pytania na temat Jezusa mm, w swojej wspaniałej osobie. <laughs> Słuchajcie, więc ja o Jezusie nagrałam rok temu. Więc jak ktoś ma ochotę, to y, dokładnie w Wielkanoc, bodajże albo w sobotę, to była chyba sobota, y, możecie poszukać sobie tego na kanale, więc y, no i tam odnajdziecie filmik na temat Jezusa. Słuchajcie, no szczerze się przyznam, że niewiele więcej zbadałam ten temat <laughs> przez ten cały rok, chociaż miałam nadzieję, że to się stanie, ale nie, <clears throat> jakoś tak się nie złożyło, poświęciłam uwagę na jakieś inne tematy, więc y, na tematy bieżące. Więc Jezus dla mnie na razie jest mniej więcej na tym samym etapie zagadką, jak był rok temu. Może, <laughs> może za rok w końcu um, nagram jakiś, jakiś dłuższy film na temat um, tego Lightworkera, bo według mnie Tymon właśnie był Lightworkerem. Natomiast <clears throat> na daną chwilę, jeżeli ktoś jest ciekawy mojej opinii na temat tego człowieka, to zapraszam do filmu, który już jest na kanale od roku, więc tam sobie możecie obejrzeć. Dobrze, słuchajcie, natomiast ja dzisiaj troszeczkę, troszeczkę z innej, z innej parafii, bo wiemy, <laughs> parafii, no tak, bo wiemy o tym, że y, cały czas zachodzą te procesy, które zachodzą. No ciągle ja o tych procesach Wam mówię i cały czas te procesy trwają. Było, były procesy, zacznijmy od początku może, tak żeby już tak podsumować, bo właśnie to jest ten czas. To jest czas tego podsumowania. Więc tak, już nie będziemy tam wchodzić w poprzednie lata, bo to już, już ja się cały czas skoncentruję na tym listopadzie. W listopadzie pojawiły się treści w nas, nasze własne treści, które no, wymagały jakby takiego odświeżenia, takiego wzięcia jeszcze raz pod uwagę, a może w ten sposób. No więc wzięliśmy je jeszcze raz pod uwagę, okazało się, że są nam one potrzebne. Nagle się okazało, że te, te bolączki, które w nas były, które żeśmy sobie pod dywan schowali, one teraz chcą wyjść na zewnątrz yy, i one potrzebują, nazwijmy to tak roboczo, uzdrowienia. No i okej. No i teraz tak, w momencie, kiedy zaczęliśmy je uzdrawiać, co trwało, no nie bagatela, bo kilka miesięcy, czyli grudzień, styczeń, luty, <laughs> marzec, no i też ten trochę ten kwiecień, chociaż kwiecień już jest innym miesiącem, To są treści, które na początku było nam oczywiście bardzo ciężko je włączyć jakby do reszty naszej istoty, do reszty tej struktury, czyli sam fakt, że one były pod dywanem, czy tam w jakiejś szafie z trupami, jakkolwiek to żeśmy sobie nazwali, już budował w nas poczucie, że one są nieładne, że one są brzydkie, że, że ich nie lubimy, ale że wiemy, że w nich kryje się prawda. Że y, sam fakt, że w ogóle mamy taki dywan, pod który chowamy te rzeczy, już powoduje w nas dyskomfort, już, już mamy tematy tabu, już są elementy w nas, które <clears throat> się coś tak naprawdę nie zgadzają i co się zobaczy, to się nie odzobaczy, więc to, co już zaczęło wychodzić na zewnątrz, zaczęło zadawać niewygodne pytania. No i te na ostatnie kilka miesięcy było właśnie o tych pytaniach, czyli y, trzeba było na te pytania sobie odpowiedzieć i żeśmy sobie poodpowiadali, a te odpowiedzi wzięły mocno pod wątpliwość aktualne status quo. Czyli w związku z tym, że tamte rzeczy wyszły, y, one zmieniły kontekst aktualnie trwających sytuacji. Przecież te rzeczy, żeby były pod dywanem, no to one jakby nie były używane w aktualnej sytuacji, więc można powiedzieć, że cały czas to powtarzałam przez całe te kilka miesięcy, że to były treści, aktualny stan rzeczy, biorąc pod uwagę dywan, była, była swego rodzaju iluzją. Te rzeczy były jakąś tam wygodą, jakąś tam zgodą na coś, rezygnacją z czegoś, no i tak dalej, i tak dalej. A w związku z tym przyłączeniem tego dywanu, czyli żeśmy wytrzepali ten dywan, no i wyszło to i tamto, no to zaczęły wychodzić kolejne elementy i kolejne elementy i kolejne elementy. Więc ja na kanale od kilku miesięcy ciągle gadam do znudzenia o uspójnianiu treści. No i tak żeśmy uspójniali te treści, coś było kosztem czegoś, trzeba było z czegoś zrezygnować, czy to relacja, czy praca, czy y, jakiś swój własny pogląd na siebie, czy rezygnacja z jakiegoś y, niewygodnego, może nie, że niewygodnego, ale no przede wszystkim z iluzji, trzeba było wyjść z iluzji. Iluzja jest wygodna, tak, bo wtedy mamy sobie, mamy ten dywan, wrzucamy niewygodne rzeczy pod dywan. Niewygodne rzeczy to są te, które kłócą się z iluzją, która jest taka przyjemna. Po co gonić króliczka, skoro tak przyjemnie się go, po co złapać króliczka, skoro tak przyjemnie się go goni, tak wielkanocnie, tak? Więc, ale jednak chodzi o to, żeby tego króliczka złapać i albo przestać go w ogóle gonić, albo się zorientować, że w ogóle króliczek nie ucieka. No i teraz tak, w związku z tym, Tamte treści wyjechały, zniszczyły nam iluzję, zmieniliśmy kontekst całej sytuacji, co było często krojeniem, rozdzielaniem, rozwalaniem starych struktur, uświadamianiem sobie czegoś generalnie, ból, cierpienie, żal, rozczarowanie, tego rodzaju nam historie tutaj niestety gdzieś tam towarzyszyły, różne takie emocje, czyli iluzja, że będzie dobrze i że będzie stabilnie i że będzie tak jak jest, nagle tak zaczęła upadać i upadać i upadać, aż w końcu upadła całkowicie i się z tego coś wyłoniło. I teraz słuchajcie, teraz właśnie tak, przez ostatnie kilka miesięcy żeśmy tak szli, ja chcę tylko to, ja chcę tylko to dla siebie, ja nic więcej już nie chcę, nic więcej już nie będę zmieniać, tylko tą jedną rzecz chcę zmienić, tą jedną rzecz chcę prowadzić. I tak się to tak powoli zmieniało, z takim jakimś trudem, przez ból, przez ciągłe próby bohatera, ciągłe pokonywanie lęków. Bez przerwy byliśmy tacy nakręceni, tacy nastawieni na to, że o Jezu, znowu jakaś zmiana nadchodzi, Boże, już nie mogę na to patrzeć. Co tu się znowu rozwala? Bo jedna, jak się ruszyło jedno, to jak niczym domino poleciały wszystkie następne tematy. Nagle się okazało to, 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 to. Lęk wyszedł, jeden, drugi, trzeci, lęk przed odrzuceniem, lęk przed przyszłością, lęk przed, nie wiem, depresją, lęk przed nerwicą, nerwica, depresja, smutek, ból, poczucie umierania. Inni umierają dosłownie, wokół nas same rozpady, rozkłady. Wszystko było takie z trudem. To był proces agonalnego umierania niektórych elementów, umierania tej wygodnej, drugopoziomowej iluzji, że to będzie wszystko piękne, cudowne, mięciutkie, milutkie i udajemy, że nie widzimy, tak sobie zasłaniamy tak te oczy, przymykamy te oczy na tą prawdę, na tamtą prawdę, na siamtą, nie, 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 czyli tworzymy kolejny dywan. Ale tym razem przestrzeń nam już na ten dywan nie pozwoliła, mówiąc w pewnym sensie, nie kochana, nie będzie żadnego dywanu, dlatego ten czas tak się zagęszcza, więc ja za każdym wam razem Wam mówiłam, że teraz mamy weryfikację co chwilę, więc y, cokolwiek się dzieje, to natychmiast to się weryfikuje, natychmiast to się zmienia. Co ma być, to jest, czego ma nie być, to zostanie usunięte, czy Ty chcesz czego, czy nie. Ready or not, to od razu robi y, no wyjazd, po prostu zaczyna być usuwany z przestrzeni i tyle. Żeśmy sobie żyli w różnych takich układach, które trwały latami, było cicho, <clears throat> to nie działało, to była ogromna blokada, to nie działało na żadnym froncie, ale w tym momencie było stabilnie, stabilnie w takiej, w takich bagnach, tak jak się tak siedzi na takim bagnie i się tak udaje, ale nie topię się, ale jestem na powierzchni, ale jest bagno, ale nieważne, ale ja się nie topię w tym momencie. I jest okej, nie ruszaj mnie, ty mnie nie dotykaj, trwamy. No i właśnie to trwanie w tym momencie Się, zaczęło się to bagno ruszać, czyli coś się zaczęło dziać, zaczęło się to fluktuować. Myśmy się zaczęli zapadać w tym bagienku, no więc zaczęła się walka o życie, walka o przetrwanie. To, co ja Wam ostatnio powiedziałam w aktualizacji, walka, atak, to, co się nawiązałam nawet do zeszłego roku, że w zeszłym roku te tematy były dosłownie na wierzchu, one nadal są, ale już nie w takim poziomie, takiej intensywności. One teraz dotyczą bezpośrednio nas, to my sami ze sobą walczymy, to my sami walczyliśmy i właśnie to jest ta zmiana. Walczyliśmy, teraz się właśnie poszło, w sensie poszło, już. Fuh. E, tak, słuchajcie, więc <clears throat> wiecie o tym dobrze, że Wielkanoc to jest święto życia, to jest święto odrodzenia i to jest święto ruchome. Święto ruchome dlatego, że ono jest, wypada po pełni. Pierwszej pełni wiosennej, pełnia w wadze miała miejsce przed chwilą, nadal jakby jesteśmy pod jej wpływem. Ja przypominam, nie jestem astrologiem, no ale bez przesady. Coś tam rozumiem, co się dzieje, pełnię ogarniam, więc, więc te potencjały, które tworzą pełnię nowie i tak dalej, chociaż ja księżyca osobiście nie kocham, bo dla mnie księżyc to jest słońce złodziei i księżyc według moich badań, bo ja sobie po swojemu badam te, te działania tych układów, tej mapy potencjałów, która się zadziewa podczas, podczas ruchów planet. Dla mnie księżyc jest symbolem takich właśnie iluzyjnych emocji, że coś sobie wymyślę, księżyc na to pieczątkę, ja sobie w to wkręcę, a to jest iluzja. I właśnie ta pełnia nów, pełnia nów i co chwilę i co chwilę mamy ten, ten następne takie wychodzenie, czyli księżyc nas tak przeprowadza przez, tak jakby na tym nowiu budujemy piękny dream, takie marzenie, że tak ma być, bo ja tak chcę i będzie tak super i będzie tak cudownie. A przez te pół roku, ponieważ od pełni do pełni w tym miejscu trwa pół roku, oczywiście w Torusie jest to również poprawne, trzy miesiące, trzy miesiące, pełnia weryfikuje, czyli no i co? Przeprowadziłem Cię jako, jako księżyc, przeprowadziłem Cię przez proces wychodzenia z iluzji, bo tak jak mówię, słońce złodziei, czyli on, on, on świeci światłem odbitym, on nie świeci swoim światłem, on świeci światłem odbitym, czyli on odbija to, co my do niego wysyłamy. Więc on nam mówi, no to wróci to do ciebie, czego sobie pragniesz. No i to wraca, ale to nie jest takie, jak sobie wymyśliłaś. No nie, bo w Torusie mamy, mamy te Torus, no w Torusie mamy te ćwiartki, już milion razy o tych ćwiartkach mówiłam. Jeśli będziecie chcieli wiedzieć więcej, to, to, to dajcie znać, to może gdzieś tam nakręcę jakieś specjalne webinary i tak dalej. Natomiast wracając do samej Wielkiej Nocy, tak jak mówię, o Jezusie dzisiaj nie będzie, ktoś chce Jezusa, to sobie poogląda to, co było rok temu nagrywane.
Chyba że nagle mi się coś wydarzy i nagle stwierdzę za, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, że nagram o Jezusie. Ale na razie nie. Na razie chcę Wam przedstawić czas odrodzenia poprzez umieranie, czyli umarło wszystko, co już miało umrzeć. Słuchajcie, z jednej strony to jest super fantastyczna informacja, bo te procesy tego umierania tego drugiego poziomu, takiego rozwalania tego drugiego poziomu, czyli właśnie tego, tego takiej, takie fatality, które tutaj miało miejsce, że po prostu wszystko leci, poleciało, właśnie się kończy. Właśnie się kończy i zaczyna się czas Wielkiej Nocy, czyli wielkiego czasu odrodzenia. Czyli ten moment, zresztą słuchajcie, o tym jest to święto, nawet biorąc pod uwagę, powiedziałabym, narrację religijną, czyli jest umieranie na krzyżu długie, a potem jest odrodzenie. Słuchajcie, ja tutaj tylko mówię o narracji, żeby mnie tutaj nikt za słówka nie, że to było inaczej i tak dalej. Jak było, to nie, ja nie o tym. Ja mówię o symbolice w tej chwili. Symbolika procesu umieranie, czyli krzyżujemy, czyli powolna śmierć tego, ale dlaczego powolna śmierć? Bo, bo tu chodzi o taką pozwolenie temu umrzeć. To samo musi umrzeć. Ty tego nie zabijesz, tak nie obetniesz głowy procesowi. Ty nawet byś chciała, chciał, ale nie da się. To musi sobie powoli umrzeć i ty na to patrzysz i to w tobie umiera. Stąd ta taka, wiecie, powszechna atmosfera śmiertelności, czy jak ja to mówię, mm, że i takie poczucie żałoby. Niby się nic takiego nie dzieje, nie każdemu ktoś rzeczywiście odchodzi, po prostu jest takie jakby życie na nowo. I teraz słuchajcie, <clears throat> do czego zmierzam? To odrodzenie, to odrodzenie polega na takim bardzo ważnej rzeczy, czyli uspójnienie tego wszystkiego. Tak jak do tej pory y, myśleliśmy o tym, że mnie chodzi tylko o to, po, pojedyncze elementy, że ja chcę zmienić pracę, nic więcej nie chcę. I nagle to odrodzenie, to uspójnienie treści przedstawia zupełnie nową perspektywę i tak jak chciałeś, chciałaś tylko jedną rzecz, tak nagle się okazuje, że ty chcesz w ogóle wszystkiego wie dużo więcej, że ty chcesz takie wielkie rzeczy, że ty jesteś wolna, uwolnił, o wolny, uwolniliśmy się od takiej, od tego całego marazmu, który nas tam trzymał. My już teraz się pozbyliśmy, a przynajmniej jakaś część z nas pozbyła się takich treści, takich hamujących, takich ograniczających blokad, które były w nas samych, ponieważ to są te trupy pod dywanem, które wylazły w listopadzie. I teraz uspójniliśmy to, czyli pokonaliśmy ten swój cień, a może inaczej, um, odświeżyliśmy ten swój cień, czyli nagle to, co wyjęliśmy spod tego dywanu, wystawiliśmy na światło i się okazało, że to wcale nie jest nic złego, że to są normalne rzeczy, że to chciałaś, przypominamy sobie to, co chcieliśmy, zakańczamy cykle. Teraz zakańczamy cykle, to są bardzo często wieloletnie cykle, to nie są tylko cykle, nie wiem, kwestii ostatnich kilku miesięcy, to są cykle, które w nas trwały ileś lat, dziesięć, piętnaście, to są tego rodzaju rzeczy.
I teraz po uspójnieniu nagle się okazuje, że to w ogóle jest dużo większe i że to dotyczy dużo większej skali zmian w tobie zachodzących. Czyli to odrodzenie to jest jak niczym Feniks z popiołów, tylko że nawet nie Feniks, to jest trochę tak jakby spalił się wróbel, a odrodził się orzeł. Żebyście rozumieli, o co mi chodzi, że ten, to, co wyście na początku chcieli, dlatego tak jak słyszymy próbę bohatera, to aż wszystkim włosy dęba stają, bo nam się wydaje, że to będzie ból i że na końcu tej drogi nie ma, nie ma garnka ze złotem. Otóż to, że właśnie jest i w tej chwili ten garnek ze złotem będzie, jest wdrażany, czyli zaczynamy wdrażanie. W tym roku mamy szczególne dopalenie w kwietniu, bo właśnie wchodzimy w jakieś takie różne bariery, rowery związane z zaćmieniami, z jakimiś, z, z Plutonem, z wodnikiem, ze wszystkimi, no mówię, przypominam po raz kolejny, nie jestem astrologiem, ale co nieco rozumiem i co nieco wiem. Więc ten proces w tej chwili, jakby ta przestrzeń nas w tej chwili tak nam daje, taką pot- mo- możliwości potencjałów, skorzystania z potencjałów, że teraz Ci się uda. Wtedy Ci się nie udało, bo to jest cykl całego Układu Słonecznego. My musimy sobie z tego zdawać sprawę, że to nie dotyczy tylko lokalnej rodziny, lokalnej, nie wiem, społeczności. To dotyczy całego Układu Słonecznego, te zmiany, które w tej chwili zachodzą, ponieważ one, te potencjały się uwalniają po, dzięki tym różnym konfiguracjom tych wszystkich możliwości. Zmiany zachodzące w Tobie w tej chwili zachodzą wszędzie. Więc to po ogromne odrodzenie, które w tej chwili zachodzi, ono dotyczy wszystkiego, więc my w tej chwili wkraczamy, w, można powiedzieć, w zupełnie nową erę nas samych. W erę, kiedy to, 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 tym razem ta Wielkanoc to nie jest po prostu Wielkanoc, tylko to jest moment dla nas na jakąś taką zadumę, medytację i takie pożegnanie się. Już po prostu takie, wiecie, zapalenie świeczki, ostatniej świeczki, rozliczenie się z przeszłością, <laughs> ale na takiej zasadzie po prostu okej, no już wystarczy, wszystko już wiem i teraz wiem, czego chcę i to jest takie ważne, że taka będzie szczerość w nas, bo będziemy wiedzieć przede wszystkim przed samym sobą, jesteśmy szczerzy wreszcie, nie już przed innymi. Inni już wiemy, jaka jest pozycja tych wszystkich innych ludzi naokoło nas, że choćby nie wiem, kto to był, to tak naprawdę tobie chodzi o ciebie. I ta nauka takiego, wiecie, takiego self-love, czyli takiego miłości do samego siebie jest bardzo istotna, bo, bo to o tym jest ten proces, czyli dzięki temu, że ty się odradzasz, ale odradzasz się w sobie, to jest twoje odrodzenie, teraz tym nowym odrodzeniem ty wchodzisz, ty będziesz wdrażać, teraz ty rządzisz, to ty masz teraz kontrolę, ty masz teraz wpływ. Słuchajcie, to jest, o tym jest tak naprawdę to święto. To jest święto życia, czyli budzi się wszystko, a w związku z tym koniec tej, tego umierania, koniec tych, tej śmierci, koniec tych procesów takiego rozkładu, rozpadu, chaosu z tym związanego. Oczywiście, że chaos zawsze nam będzie towarzyszył i to trzeba się przyzwyczaić. Tam też były filmiki wcześniej, w zeszłym roku na jesieni też zrobiłam filmiki na temat chaosu.
Że ten chaos jest potrzebny, że ten chaos nam pozwala dostrzec zupełnie inne konfiguracje treściowe, aniżeli yy, ład i porządek. No bo co z tego, kiedy nie mam poukładanych, tylko jak, jak mówiłam Wam na ostatniej aktualizacji o funkcjonalności przestrzeni, czy istoty w tej przestrzeni. Co z tego, że mam idealnie pod linijkę rzeczy poukładane, ale one ze sobą nie funkcjonują, one do siebie nie pasują, a teraz właśnie to zaczęliśmy, zaczęliśmy czuć tą funkcję, zaczęliśmy łapać tą funkcję, że, że, że ja rozumiem tą przestrzeń, w której ja żyję. To się teraz wydarzyło. To jest ten proces, który w tej chwili dzięki temu zrozumieniu siebie, ty rozumiesz swoją funkcję i ty zaczynasz rozumieć, po co ci te wszystkie treści i zaczniesz je używać jak narzędzi. Bo jeżeli ja nie wiem, co to jest młotek, tego nie użyję. A ja zaraz już wiem, czym jest młotek i ja wiem, do czego go użyję, bo, bo wreszcie powieszę ten obraz. Wreszcie yy, naprawię, nie wiem, zlew czy coś tam, bo ja już po prostu wiem. A ja już wiem, do czego to służy, ale najważniejsze, że wielu z nas w tej chwili nagle sobie uświadamia, że oni mają, że my mamy tą władzę czy tą moc w własnych rękach i to jest to. I słuchajcie, mam nadzieję, że spędzicie naprawdę ciekawie te święta wielkanocne, poza oczywistymi, tradycyjnymi, różnymi tam kwestiami. Mam nadzieję, że też spędzicie tak, tak poczujecie tą swoją, swoją istotę w sobie. Ja jeszcze tylko spojrzę na moje notatki, które tym razem wcale nie są takie długie, bo, bo byłam taka bardzo pewna tego, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć. No tak, właśnie, wdrożone zostały mechanizmy, które powstawały w tych bólach przez ostatnie kilka miesięcy, można powiedzieć pół roku. Powstawały w bólach, ale one zagrały w końcu. Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, jeszcze tu, jeszcze tam. A ty tak już, Jezu, ja myślałam, że tu chodzi tylko jedno, jedno kółeczko zębate. No nie, a tu jeszcze to kółeczko zębate, a jeszcze ci coś nie działa. I takie było poprawianie, poprawianie i co chwilę wracały te stare sytuacje. I co chwilę, i co chwilę, i nagle był taki klik i zadziałało. I zaczął się ten mechanizm toczyć, kulać i te wszystkie koła zębate zaczynają działać. Więc yy, najważniejsze jest to, że na koniec zupełnie osiągniemy inny efekt i zupełnie yy, zobaczycie, że to, co chcieliście kiedyś przez ostatnie pół roku, co aż trwoga Was ogarniała jak na samą myśl na ten temat, że może tak być, nagle się okazuje, że to, to w ogóle był najmniejszy problem. Teraz to ja dopiero wiem, co ja chcę. I teraz to jest to, bo wreszcie mi to przyszło, bo mi to wszystko tam tak poszło. I teraz wiem, o co mi chodzi.
Słuchajcie, także z ogromną nową taką siłą wynikającą z nowych potencjałów, myśmy urośli, dorosły nam nowe elementy. Tak jakbyśmy dopiero teraz sobie zorientowaliśmy się, że mamy ręce, że mamy nogi, że możemy chodzić i chwytać różne rzeczy, bo do tej pory to tylko leżeliśmy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam fantastycznego czasu przez te trzy dni. Odpocznijcie sobie. E, nie wiem, no, co mogę Wam jeszcze życzyć. Po prostu przyjemnego czasu z rodziną, wśród znajomych, sami ze sobą, z kubkiem herbaty, nie wiem, nad jedzeniem. <laughs> No, także tego Wam życzę i no i cóż, i do zobaczenia we wtorek. Trzymajcie się. Pa, pa. Wesołych świąt.